W dniu dzisiejszym chcemy przedstawić Państwu wyniki, wstępne wyniki prac firmy, przedsiębiorstwa pana Grzegorza, inżyniera doktora Grzegorza Szuladzińskiego z Australii i jego firmy Analytical Service Company, która podjęła się zbadania od strony technicznej, fizycznej przebiegu wydarzeń ostatnich sekund lotu i ustalenia wstępnych hipotez co do przyczyn katastrofy, co do przyczyn fizycznych, technicznych przyczyn tej tragedii.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie i panowie senatorowie i posłowie. Mówi Grzegorz Szuladziński ze słonecznego Sydney. Jestem bardzo zaszczycony tym, że mogę przemawiać do tej najważniejszej instytucji w Polsce. Skończyłem Politechnikę Warszawską w roku 65 i od tego czasu zajmuję się wytrzymałością konstrukcji. Jeśli chodzi o wybuchy, ich ujęcie liczbowe, a także ich wpływ na konstrukcję i ośrodki ciągłe, tym się interesuję już od ponad 20 lat. Także bez dalszych wstępów, ponieważ wszyscy znają okoliczności tragedii smoleńskiej, więc bez dalszych wstępów teraz przejdę już do spraw technicznych. Sylwetka samolotu Tupolewa, który uległ wypadkowi, środkowa część skrzydła bardzo wzmocniona i ona przechodzi przez kadłub, nie na odwrót, ale ona przechodzi przez kadłub, to znaczy kadłub ma wykrój. I ta część na ogół ulega bardzo rzadko kiedy poważnym uszkodzeniom. Jak samolot źle spada na ziemię, albo końcówki kadłuba, albo końcówki skrzydeł ulegają zniszczeniu, natomiast ta środkowa część bardzo rzadko kiedy i pasażerowie nad nią na ogół są najbardziej bezpieczni. Mapka wydarzenia. Górny obrazek to jest to ten teren w planie, czyli widziany z góry. Czarną linią jest zaznaczona trajektoria lotu według ostatnich badań. Tu jest taki punkt czerwony z napisem TAFS. Tutaj kierunek samolotu uległ nagłej zmianie. Teraz jest na tym, tu gdzie jest napisane, jest kwadracik i napisane skrzydło, tam znaleziono odcinek skrzydła, o którym będziemy mówić, a w punkcie FMS została utracona łączność z samolotem. Punkcik brzoza to oznacza położenie brzozy, którą kiedyś podejrzewano o spowodowanie tego wypadku.
Dolny obrazek to jest ta czarna linia, trajektoria w elewacji, to znaczy w widoku z boku. Teraz to już mówiłem, teraz ten punkt, wrócę jeszcze do tego punktu TABS, to jest, my go w skrócie będziemy oznaczać punkt K, czyli punkt krytyczny. Teraz pytanie, co się mogło stać w tym punkcie, więc nastąpiło jakieś gwałtowne wydarzenie, które spowodowało zmianę lotu. Wysokość była wtedy samolotu poniżej 30 metrów i prędkość pozioma około 270 km na godzinę. Drzewa, a następnie poszycie leśne w miejscu awaryjnego lądowania powinny wyhamować to, miękki grunt powinien zmiękczyć uderzenie w dół. Nie było żadnych tak betonowych przeszkód, powiedzmy, nic takiego, były tylko drzewa i drzewka. No więc w takim wypadku można oczekiwać, że no blachy się pogną, może w jednym, dwóch miejscach kadłub pęknie, najwyżej w dwóch miejscach, ale w zasadzie samolot powinien jako cały przetrwać. Skrzydła mają szansę być odtrącone, ale sam kadłub nie powinien być za bardzo zniszczony. Teraz jak popatrzymy na następne dwa rysunki, ten i następny to jest obraz totalnego zniszczenia. Przepraszam, czy Państwo mnie dobrze widzą i słyszą? Czy jestem widziany i słyszany?
Gdybyśmy mogli tylko prosić odrobinę głośniej. Tak, słyszymy, wywód jest dla nas jasny, tylko nie wszystkie słowa są wyraźnie do nas docierające.
Dobrze, będę mówił wobec tego wolniej i dobitniej. Więc to jest wrak samolotu, obraz totalnego zniszczenia.
Bardzo dziękujemy.
Lewe skrzydło to, gdzie się historia najprawdopodobniej zaczęła, to jest masa szczątków. Ja nie mam powiększenia tego, ale jak Państwo dostaną wersję elektroniczną tego, to proszę sobie powiększyć, tu jest cała masa szczątków. To skrzydło było bardzo zniszczone w tym miejscu, chociaż lokalnie zniszczone, trzeba powiedzieć. Tu jest powiększenie, jeżeli Państwo popatrzą na ten fragment, to jest fragment kadłuba, to jest górna część kadłuba tutaj, po powiększeniu to tak wygląda. Tu nastąpiło wzdłuż rozprucie, czyli otwarcie kadłuba i blacha, która była przedtem, można powiedzieć, do środka, teraz jest wywinięta na zewnątrz. To jest górna część samolotu, na co patrzymy, która stała się boczną częścią samolotu przez to. Teraz inny obrazek, tym razem widziany z przodu, znowu obraz całkowitego zniszczenia. W pewnym stopniu przyczyniła się do tego obsługa lotniska, która traktowała wrak jako kupę złomu po prostu. Jeżeli ktoś widział ten film, no to nie trzeba uzasadniać tego stwierdzenia. Także, ale głównie oczywiście sam wypadek spowodował.
Teraz stan zniszczenia w podsumowaniu. Nie tylko skrzydła są połamane, ale kadłub jest w kawałkach. Przednia część kadłuba, ta przed skrzydłami, wylądowała normalnie, czyli na brzuchu. Natomiast reszta kadłuba spadła na plecy, czyli tylna część obróciła się, tylna część samolotu obróciła się w locie względem przedniej. Rysunek 4, który zobaczyliśmy przed chwilą, sugeruje też, że pokrycie góry przedniego kadłuba nie zostało odnalezione. Następujące rysunki, które pokażę Państwu, pokazują szczątki w miejscu lądowania wkrótce po ich odnalezieniu. Obraz dewastacji jest dużo gruntowniejszy niż by awaryjne lądowanie mogło spowodować, zarówno w zakresie przestrzennym, jak i w naturze uszkodzeń. Są dziesiątki części dużych i setki małych. Mechaniczne uderzenie w grunt po częściowym wyhamowaniu przez drzewa nie uzasadnia takiego rozczłonkowania konstrukcji. To jest pierwszy z tych obrazków. Podwozie przednie, które odeszło od kadłuba, to jest kokpit, gdzie siedziała załoga, to jest sufit kokpitu, ale ta część wylądowała normalnie, czyli na brzuchu. To jest część z kokpitu widziana z boku i przednia część kadłuba, która była rozłączona od reszty, która normalnie znowu wylądowała brzuchem na ziemi. Ten sam kadłub widziany wzdłuż osi, raczej pusto wygląda. Może nie aż tak pusto, jak to sugeruje ten obrazek, ale niewiele tam widać po prostu, jakby zostało wydmuchnięte to wszystko. Na boku, na bokach mamy burty samolotu, tutaj mamy pokrycie samolotu. To wszystko leży, jak mówiliśmy, plecami w dół. Teraz tu przechodzimy do tylnej części kadłuba. To jest jego góra, no niewyraźnie to widać trochę, ale też widać to wywinięcie. I także oczywiście wylądowało to na brzuchu, na plecach. Teraz tu jest cały samolot mniej więcej, no większość niego, skrzydła i kadłub na plecach. To jest ta część skrzydła, na którą Państwu zwróciłem uwagę wcześniej. Dolne pokrycie i górne oddzielono od siebie dźwigary, które są no, tą istotą wytrzymałości skrzydła, w ogóle znikły, nie ma. Zostały wydmuchnięte. To jest coś zupełnie niesamowitego, nie ma nic to wspólnego z lądowaniem o ziemię. Wszystko jedno, jak pilot chciał mocno uderzyć skrzydłem o ziemię. Skrzydło lewe widziane z dołu. Środkowa część, obraz zupełnego zniszczenia, prawie zupełnego zniszczenia. Hipoteza, jaka się nasuwa, to jest, że koło tego punktu K, którą pokazałem na planie lotu, nastąpił wybuch. Jakie mamy potem dane? Po pierwsze, fragmenty zostały samolotu rozrzucone na dużej przestrzeni. Po drugie, duża ilość odłamków, tych małych kawałków pokrycia, które bardziej szczegółowo wrócimy do tego w dodatku 2. Dlaczego to znaczy wybuch?
Następnie rozprucie segmentu, czyli rozszczepienie kadłuba wzdłuż z charakterystycznym rozwarciem i wywinięciem krawędzi pęknięcia. Stopień rozwarcia jest miarą energii materiału, który ten wybuch spowodował. Jak spojrzymy na kadłub wzdłuż osi, to widzimy, że raczej tam niewiele zostało. Teraz, jeżeli chodzi o ilość zapalonych i niezapalonych szczątków, to ci z Państwa, którzy widzieli film, jak to strażacy gaszą ten pożar, widać było, że nie wszystko się pali. Część się pali, część nie. Wrócimy w dodatku czwartym. W końcu kadłub doznał gwałtownego przyspieszenia w dół, 0,8 przyspieszenia ziemskiego, też w tym momencie, czyli tam zdecydowanie coś się stało i wszystko sugeruje wybuch. Teraz następna rzecz, stwierdzenie takie odłamki równa się silny wybuch. Jeśli tu jest, poniżej jest wyjątek od tego, ale ten wyjątek tutaj nie obowiązuje. To stwierdzenie odłamki równa się silny wybuch nie podlega żadnej dyskusji. Jeżeli są odłamki, był wybuch i nic w tej sprawie nie można zrobić ani temu zaprzeczyć. Natura wybuchu, no co mogło wybuchnąć? Opary paliwa i to musiało powstać iskrzenie w zbiornikach. Tak się konstruuje zbiorniki, żeby ono nie powstało. Opary paliwa w kabinie udusiłoby pasażerów, zanim osiągnęłoby dostateczne stężenie. Materiał, inna możliwość to materiał stały, czyli wysokoenergetyczny HE, w skrócie materiał wybuchowy. Jak taki materiał zostanie zdetonowany, to wtedy rozchodzi się fala uderzeniowa, która niszczy wszystko na swej drodze. Tak wskazuje charakter kadłuba, wygląda, że fala rozchodziła się wzdłuż i odrywała sufit wszędzie po drodze. Teraz, jeżeli to był wybuch, to tak, słucham. Jeżeli to był wybuch, to pierwsze pytanie, jaki był wpływ na ruch samolotu? Jeżeli z zewnątrz kadłuba, to się nic nie, lub skrzydła, to się nic nie zmieni. Jeżeli jest rozprucie kadłuba i część gazów uchodzi w górę z dużą szybkością, to powstaje efekt odrzutu, który popycha kadłub w dół. Z tym, że oczywiście mogło to nastąpić, jak kadłub był kołami do góry, to wtedy oczywiście to jest względem kadłuba w górę lub w dół. Teraz słyszalność wybuchu. Pytanie, czy ktoś na Ziemi by słyszał ten wybuch, czy nie? Odpowiedź niekoniecznie. Dlatego, że jeśli wybuch jest zamknięty we wnętrzu kadłuba, nie słychać nic. Ale jak została otwarta część przez eksplozję, to wtedy wydobywa się fala uderzeniowa, no i załamując się wzdłuż brzegów, trochę do tego dojdzie do ziemi. Ale zważywszy, że był bardzo głośny ryk silnika samolotu, to pewnie zostało zagłuszone, jeśli nawet było oczywiście, czyli Obserwator naziemny mógł słyszeć tylko pyknięcie, jeżeli nawet to. Końcówka lewego skrzydła, taka jaką znaleziono na ziemi w tym położeniu. Dolna krawędź postrzępiona. To postrzępienie nie jest zupełnie uwidocznione na tym zdjęciu, ono jest silniejsze troszeczkę. Teraz, gdzie znaleziono ten kawałek? To jest bardzo istotna rzecz. Ten kawałek znaleziono praktycznie biorąc tam, gdzie musiało się coś zacząć koło punktu K, jeśli musiało się coś zacząć. Czyli wygląda, że ten kawałek jakby spadł w dół. No to weźmy analogię kamienia. Kamień lecący z samolotu spada w dół. Ale ten kamień nie tylko leci w dół pod wpływem przyspieszenia ziemskiego, ten kamień leci także w kierunku poziomym na początku z szybkością samolotu 270 na godzinę. Żeby z wysokości 30 metrów kamień spadł w dół, potrzeba niecałe 2,5 sekundy. W tym czasie kamień powinien pokonać 180 metrów w kierunku poziomym. Z tym, że skrzydło to nie jest kamień. Jak się zdarzy, że leci na płask, nie krawędzią w przód, doznaje dużego oporu powietrza. No ale coś tam uleci, może nie 180 metrów, może 90, może nawet 60, ale w żadnym wypadku nie zero. Czyli przejdźmy teraz do wybuchu na tym lewym skrzydle, które też ja sugeruję, bo mamy masę odłamków po pierwsze, no więc i odłamków należących do tego miejsca, także to jest wybuch. Teraz, czy to mogło przejść od kadłuba? Mała szansa. Fala uderzeniowa nie przejdzie przez tyle żeber. Także trochę za daleko było to ognisko wybuchu na lewym skrzydle. I pierwszy powód, wybuch paliwa. No jak paliwo może wybuchnąć? No, jak uderzy o ziemię, to znaną rzeczą jest, że na ogół się rozlewa, chwilę potem się zapala. Ale w locie, żeby paliwo wybuchło, no jedna ze zmian, no są możliwości, ale nie chcę tak daleko spekulować. Teraz inny powód eksplozji to jest po prostu materiał typu HE, który został celowo umieszczony. Ale nie wiem tego, czy w danym rejonie jest otwór do obsługi, który by pozwolił coś odśrubować, włożyć bombę uruchomioną zdalnie i zamknąć to. Tego nie wiem. Teraz rysunek, który tutaj jest, ma wyjaśnić, w jaki sposób to się stało, że ten kawałek skrzydła, ten odcinek, który widzieliśmy przedtem na zdjęciu, spadł prosto jak kamień w dół. No więc jeżeli był wybuch z przodu tutaj, to on wyrwał kawałek skrzydła. To wyrwanie spowodowało przyłożenie sił do obydwu części skrzydła. Co zrobiła ta siła? No ta siła została mimośrodowo przyłożona, to znaczy powoduje także obrót. Czyli skrzydło zaczęło lecieć do tyłu względem samolotu i się obracać zarazem. Jak się obracało, mamy efekt bumerangu.
Czyli skrzydło jest w stanie dość daleko ulecieć w ten sposób. Teraz to jest jedna rzecz. A co ta siła zrobiła? No ta siła szarpnęła mocno samolotem, może nawet zaczęła łamać kadłub wtedy. Z przodu, znaczy się złamał, nie wiadomo na pewno. W każdym razie wyrządziła bardzo poważne szkody. Teraz zajmiemy się, jak samolot miał lecieć w ostatniej fazie. Nie jak uderzał o ziemię, ale jak jeszcze leciał w powietrzu w ostatnich chwilach lotu. To jest główny jego szkic, to jest po wybuchu pęknięty częściowo kadłub, pęknięte skrzydło przy kadłubie, bo tam też są ślady pęknięcia, znaczy. Teraz tutaj już dalej, aha, ponieważ utraciliśmy, jeżeli skrzydło tak pęknie, to po pierwsze traci siłę nośną, po drugie zaczyna być oporem aerodynamicznym dla samolotu, bo nie wisi, nie jest nastawione idealnie, także zaczyna hamować samolot, hamować z lewej, czyli tutaj siła nośna stracona, tutaj jeszcze jest, podnosi samolot, podnosi skrzydło, kadłub się obraca, odrywa się od przedniego kadłuba, tu już obrócony skrzydłami do góry spada. Teraz kolejność wydarzeń. Dlaczego zakładamy, że wstępnie kadłub pękł? No więc kadłub był słabszy dużo niż skrzydło w tym momencie. Miał wykrój. Wykrój jest wrażliwy dosyć na tego rodzaju obciążenia. Zmiana kierunku lotu, no to jest wzrost oporu, o którym mówiliśmy. Teraz to jest trochę niezależne od tego, co mówiłem, to jest inny możliwy rozwój wydarzeń. To nie jest to, co w skrzydle, to jest to, co się stało w kadłubie. Ale znaleźliśmy jednak coś, co wyjaśni tą sprawę. To był zapis dźwiękowy, mianowicie okazało się, że w ostatnim momencie, w okolicach punktu K, mniej więcej pilot zaklął, a pasażerowie zaczęli krzyczeć. Tego nie można kojarzyć z wybuchem w kadłubie, z tej prostej przyczyny, że po takim wydarzeniu pasażerowie nie byliby już w stanie krzyczeć. Jeśli więc ten moment uznać za zbiegający się z wybuchem w skrzydle, to były zdecydowane powody do strachu pasażerów. Bardzo mocny wstrząs i gwałtowny przechył samolotu. Zniszczenie, które pokazaliśmy poprzednio, ilustruje, że to był bardzo potężny impuls. Teraz w ciągu 3 do 3,5 sekund od tego alarmu, słyszałem też trochę krótszy czas, została zerwana łączność z samolotem, a jego urządzenia kontrolne przestały działać. To wydarzenie można utożsamić z wybuchem w kadłubie, który zniszczył wszystko.
Nie musiał koniecznie, jeżeli piloci na przykład byli odgrodzeni silną taką ścianą, to znaczy dobrze skonstruowaną ścianą, co zakładam, że prawdopodobnie miało miejsce i drzwi też hermetycznie zamknięte, to im się tak dużo nie musiało stać. Oni mogli wylądować całkiem dobrze. Natomiast wreszcie kadłuba było zupełnie zniszczone. Teraz dobrze, czyli skojarzyliśmy, ja wrócę jeszcze do tego rysunku, jak czas pozwoli, i skojarzę, gdzie uważamy, że te wybuchy miały miejsce. I teraz to, co znaleziono na ziemi, oczywiście było dodatkowo zniszczone przez uderzenie po ziemi. I teraz jeszcze, czy jest jakieś inne wytłumaczenie? Ktoś może powiedzieć, dobrze, dlaczego wybuchu nie było po uderzeniu w ziemię? Dlaczego tak mówimy? No, odpowiedź jest prosta. Części samolotu zostały rozrzucone na znacznym obszarze. Tak, wybuch naziemny może coś takiego spowodować, ale żeby tak daleko rozrzucić te szczątki, to troszkę inaczej musiałaby scena wyglądać. Drzewa koło centrum wybuchu byłyby wykoszone, a pod centrum byłby wyraźny odcisk w ziemi, a może nawet krater. Poza tym nie bylibyśmy wtedy w stanie wytłumaczyć obrotu głównej części kadłuba względem jego osi podłużnej. Statystyki śmiertelności w wypadkach lotniczych, no tutaj co trzeba powiedzieć, to że po prostu były dużo groźniej wyglądające wypadki. Tu cytuję jeden z nich: samolot wleciał, stracił moc nad lasem, wyhamował w lesie, nastąpił straszny pożar, ze 136 osób zginęły 3. Teraz, no to wnioski ostateczne. Najważniejsza przyczyna katastrofy to były wybuchy tuż przed lądowaniem. Jeden z nich na lewym skrzydle około połowy długości, powodując wielkie lokalne zniszczenie i pomagając rozdzielić, znaczy rozdzielając skrzydło na dwie części. Efekt wtórny to naruszenie więzów między frontowym kadłubem a resztą statku. Drugi wybuch wewnątrz kadłuba spowodował gruntowne zniszczenie i rozczłonkowanie tegoż. Samo lądowanie, czyli upadek w terenie zadrzewionym, wszystko jedno jak nieudane i pod jakim kątem, nie mogło w żadnym wypadku spowodować takiego rozczłonkowania konstrukcji, które zostało udokumentowane. To jest prezentacja streszczenia raportu numer 456, które w swoim czasie poseł Macierewicz, przepraszam, będzie odpowiednio to, prawda, kolportował. Nie wszystkie, niektóre szczegóły z braku czasu musiały być pominięte. Teraz dodatek, kilka jest dodatków dość istotnych. Pierwsza rzecz, kolizja samolotu z drzewem. Strasznie dużo było sporów na ten temat, czy drzewo może ściąć skrzydło, czy nie może ściąć. <laughs> Chciałem powiedzieć, czy skrzydło może ściąć drzewo, czy Czy też drzewo złamie skrzydło. No więc prawda jest troszeczkę taka jak w tej zagadce afrykańskiej. Czy to prawda, że lew nie zaatakuje człowieka, który niesie pochodnię? Odpowiedź. Prawda, tylko zależy, jak szybko nią niesie. Dokładnie tak samo jest ze skrzydłem. Jak szybko leci, zetnie drzewo. Pod koniec lotu, jak napotka poważne drzewo, już prawie że staje, skrzydła mogą odłamać mu to drzewo. Teraz to jest jedna obserwacja fizyczna. Druga jest jeszcze ważniejsza i ta druga powinna położyć koniec wszelkiemu sporowi i argumentowi, że kontakt z drzewem mógł odłamać skrzydło. Typowe zderzenie dwóch smukłych obiektów na krzyż, patrząc w kierunku lotu, kończy się złamaniem lub ścięciem tylko jednego z nich. Ten jeden smukły obiekt to skrzydło, a drugi to czy słup telegraficzny, czy drzewo. Jest nikła szansa, bardzo nikła, żeby obydwa obiekty były kompletnie złamane. Znaczy, że jeżeli drzewo zostało ścięte, to skrzydło ocalało i na odwrót. To jest obserwacja fizyczna. Nie jest to za bardzo szeroko znany fakt, ale to jest fakt. Dodatek drugi, odłamki, no to już nie będę tutaj tak wchodził, bo obawiam się, że czas nam się powoli kończy, ale po prostu jak włożymy do pojemnika metalowego ładunek wybuchowy i spowodujemy detonację, to się rozleci na wiele kawałków, małe, średnie, duże. Te małe nazywamy na ogół odłamkami, te większe niekoniecznie. Im więcej tego materiału, im mocniejszy, tym więcej kawałków mamy. Teraz są też wybuchy spowodowane paliwem. One na ogół są łagodniejsze i nie ma tak dużej tendencji do powstawania odłamków. Teraz wielokrotne pęknięcia, jak powstają, skąd te odłamki się biorą, jak ktoś ma zacięcie techniczne i chce wiedzieć, jak to się odbywa, no to dość odsyłam do literatury w tym wypadku. Dodatek trzeci, co się dzieje z paliwem w warunkach specjalnych? No nie jestem specjalistą od paliwa, ale ponieważ otarłem się o te rzeczy, więc to, co wiem, to jest następujące, że w stanie ciekłym paliwo można zapalić, ale naprawdę łatwopalne są opary. Do zapłonu jest potrzebna iskra, sam wstrząs nie wystarczy. Początkowo palenie jest dość łagodne, płomień się przesuwa, rozpędza się, powoduje detonację. Cała objętość paliwa zamienia się wtedy w gaz wybuchający. Ale to tak łatwo się nie dzieje. Potrzebny jest specjalny splot warunków. No i oczywiście, jak wspomniałem przedtem, wybuchy paliwa na ogół nie tworzą tyle odłamków. Dodatek czwarty. Pożar samolotu. To naprawdę chodzi o co można by nazwać selektywnym paleniem.
Otóż, jeżeli weźmiemy kulę materiału wybuchowego, zawiesimy ją w powietrzu i obserwujemy, co się dzieje, to po pewnym czasie zobaczymy dużą kulę ognistą naokoło tego. Jeżeli to samo staje się w pojemniku, na przykład w kadłubie w tym momencie, to ta kula przestaje, już nie jest kula, to jest taka chmura ognia, która omywa części, te części, które są nią omyte, się zapalają. Jeżeli to się rozpada później na kawałki, to to, co zostało omyte ogniem, pali się, to, co nie pali się. I to można zauważyć na filmie o tym, jak strażacy gasili ogień. I tak samo w raporcie MAKA było powiedziane wyraźnie, że te pożary nie były takie wielkie. One były selektywne, to jest najważniejsze. No więc cóż, aha, jeszcze jedna rzecz. Taki wybuch zostawi trudny do usunięcia podpis, tak w cudzysłowie, na powierzchni. Zostają trwałe ślady, trwałe zmiany chemiczne, metalurgiczne, które mogą być wykryte przez analizę. Dodatek piąty, obrót samolotów wokół osi podłużnej, no to raport ma szczegółowe obliczenie, to się zgadza mniej więcej z tym, co inni obliczyli też. Taka tutaj mała wstawka reklamowa, inne prace można też oglądać, które zrobiliśmy przedtem. No i cóż, dziękuję za uwagę.